Kochani, w ciszy wieczernika, wśród modlitw i łamań chleba, apostołowie spoglądali na puste miejsce przy stole. Tam niegdyś siedział Judasz, ten, który zdradził i zawiódł. Zdrada jednego z dwunastu stała się dla Kościoła bolesną raną, jak rana zadana w serce, jak pęknięcie w świętej symfonii zgody. Ale nie trwało to długo. Gdy tylko minął czas wniebowstąpienia, Piotr, opoka, zabrał głos. I jak ojciec zatroskany o duchową rodzinę, postanowił odbudować pełnię, przywrócić porządek ustanowiony przez samego Zbawiciela. Tak rozpoczęła się historia świętego Macieja, apostoła niemal nieznanego, a przecież wybranego przez samego Boga. Choć nie towarzyszył Jezusowi w gronie dwunastu, choć nie widzimy go na kartach Ewangelii, jego serce było gotowe, jego dusza czysta, a jego powołanie zakorzenione w Bożej opatrzności. Nie dajmy się zwieść pozorom, nie było to losowanie jak na loterii, nie był to ślepy traf. Było to zawierzenie Duchowi Świętemu, akt głębokiej wiary, że Bóg sam przemówi, że wskaże tego, którego serce zna najlepiej. Ty, Panie, znasz serca wszystkich, modlił się Piotr. I właśnie ta modlitwa winna być modlitwą całego Kościoła w każdym pokoleniu, by Pan wskazywał, by wybierał, by budował Kościół nie wedle kalkulacji ludzi, ale według tajemniczego i świętego zamysłu Ducha Świętego. Maciej zostaje wybrany, milczący świadek Chrystusa, ten, który, jak mówi Pismo, był obecny od chrztu w Jordanie aż po wniebowstąpienie, ale milczał, nie wymagał zwrócenia na siebie uwagi. Tacy właśnie są najwierniejsi uczniowie, obecni w cieniu, ale pełni światła. Cisi, ale niezłomni. Ich wierność nie potrzebuje rozgłosu, wystarczy, że widzi ją Bóg. Święty Maciej uczy nas cnoty skromności. W świecie krzyków, ambicji i autopromocji, jego życie jest niemal nieobecne w źródłach. Nie znajdziemy wielkich kazań świętego Macieja, nie znamy cudów dokonanych przez niego, nie mamy zapisanych jego słów, poza tymi przypisywanymi mu w pismach apokryficznych, które Kościół odrzucił. A jednak Kościół od wieków czci go jako apostoła, męczennika, patrona. Czy to nie mówi nam czegoś o tym, jak Bóg patrzy na człowieka? Nie przez pryzmat osiągnięć, ale przez pryzmat wierności. Nie przez krzykliwe nagłówki, ale przez cichość serca. Nie przez to, ile ktoś znaczy w oczach ludzi, ale przez to, jak bardzo oddał się Chrystusowi. Święty Maciej to apostoł, który nie pozostawił po sobie zapisanych słów, lecz którego życie stało się żywą Ewangelią i cichym świadectwem Chrystusowej prawdy.
Apostoł, którego twarz skrywa mrok historii, a którego serce rozświetla chwała nieba. Dla ludzi zapomniany. Dla Boga umiłowany. Czyż nie tak właśnie działa Bóg? Czyż nie wybrał Dawida, najmłodszego, z pastwiska? Czyż nie powołał Maryi, cichej dziewczyny z Nazaretu? Czyż nie objawia się w tym, co małe, pokorne i skromne? Tak działa Królestwo Boże, jak ziarno gorczycy, jak zaczyn w mące, jak perła ukryta w roli. Nie sposób mówić o świętym Macieju, nie wspominając Judasza, bo jego upadek stał się początkiem wywyższenia Macieja. I tutaj kryje się głęboka lekcja dla nas, że Bóg potrafi przemienić zdradę w nowe życie, pustkę w pełnię, ranę w łaskę. To, co po ludzku było klęską, odejście Judasza, w oczach Boga stało się przestrzenią łaski, nowego powołania, nowego światła, nowego posłania. Rodzą się pytania, dlaczego Pan Jezus, wiedząc o tym, co się stanie, wybrał Judasza i mu zaufał? Dlaczego Judasz zdradził swego mistrza? Jedni odpowiadają, że był chciwy na pieniądze, inni, że był rozczarowany brakiem działań polityczno-militarnych ze strony Chrystusa na rzecz wyzwolenia ojczyzny. Święty Jan napisał, że było to działanie zła. Wtedy szatan wstąpił w Judasza, który był jednym z dwunastu. Romano Guardini stwierdza, że Chrystus, cierpiąc na krzyżu, uczynił zdradę Judasza przestrzenią zbawczej miłości i oddania siebie Ojcu. Tak działa Kościół. Choć trawiony błędami ludzi, zdradami i grzechem, jak w czasie kryzysów w epoce reformacji czy w ciemnych dniach moralnego upadku duchowieństwa, nie przestaje się odradzać dzięki świętym, jak Katarzyna ze Sieny, Jan Paweł drugi oraz zwykli wierni, którzy wiernością i modlitwą podtrzymują światło wiary, nie przestają być miejscem świętości, ponieważ są wspólnotą prowadzoną przez Ducha Świętego. To niedoskonałość ludzi prowadzi do świętości, lecz obecność Chrystusa i Jego łaski. Święty Maciej, patron budowniczych, cieśli, kowali, a nawet rzeźników i alkoholików. Dlaczego właśnie oni? Może dlatego, że jak on, są często niedostrzegani, niedoceniani. Może dlatego, że wiedzą, czym jest trud życia i potrzeba siły. A może dlatego, że Bóg przez Macieja mówi: nie ma człowieka, którego nie dotyka moja łaska. Niepłodne małżeństwa, te, które płaczą w ukryciu. Chłopcy zaczynający naukę, ci, którzy wchodzą na drogę poznania.
Wszyscy oni znajdują w świętym Macieju orędownika, który z milczenia uczynił hymn, a z pokory zwycięstwo. Imię Maciej, Mattatiach, znaczy dar Jahwe. Wywodzi się ono z hebrajskiego Omatitiahu, będącego złożeniem słów Mattan, dar i Ja, skróconej formy imienia Boga Jahwe. W Biblii imiona tego typu często odzwierciedlają misję lub duchową tożsamość danej osoby. I takie jest całe jego życie, darem Boga dla Kościoła. Nie szukał swojej chwały. Nie budował imperiów. Nie pisał traktatów. Ale oddał życie za Chrystusa. I to wystarczyło, by wieczność przyjęła go z otwartymi ramionami. Niech nasze życie też stanie się darem. Darem cichym, wiernym, bezinteresownym. W świecie, który żąda sukcesu, niech nasza dusza szuka, będzie wierna Panu Bogu na zawsze. W epoce hałasu, niech serce znajdzie radość w ciszy modlitwy. W czasach zamętu, niech zaufanie Duchowi Świętemu prowadzi nas do pełni. Święty Macieju, módl się za nami. Wyproś nam łaskę wiernego serca, pokory i bycia gotowym do tego, by w każdej chwili odpowiedzieć na głos Boga, nawet gdy świat nas nie widzi. Amen.